Pokażę Wam, gdzie zaczynałam właściwie swoją przygodę z jazdą konną. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem właśnie w Horstacku, ale słuchajcie, czekam na właścicielkę i pojedziemy sobie w jedno bardzo piękne miejsce. Ja już kiedyś e, Wam mówiłam, że chciałabym tam wrócić, bo jest to gospodarstwo agroturystyczne Pan Tadeusz, o ile się nie mylę, e, z nazwą. Ja tam zaczynałam, słuchajcie, jeździć i dzisiaj sobie tam pojedziemy, powspominamy stare czasy, no i ruszymy sobie w terenik, w piękne tereny, bo oni tam mają naprawdę cudne tereny. Także liczę na to, że będziemy się super bawić. No i pokażę Wam, gdzie zaczynałam właściwie swoją przygodę z jazdą konną. Strasznie się jaram, nie mogę się doczekać. Cieszę się, że wrócę w to miejsce, bo naprawdę mam stamtąd wiele, wiele wspomnień.
Witam Państwa, dojechałyśmy. No, powiem Wam, że jak dla mnie prawie nic się nie zmieniło. Cały czas to samo. O matko, ja tu całe dzieciństwo spędziłam. No, tak to właśnie zapamiętałam. Pięknie. Boże. Moje całe dzieciństwo. <laughs> Tu się właśnie rozpoczęła moja przygoda z jazdą konną.
Ciągle myślę o tym kącie.
Idziemy do konika Magdy. Cześć, ale ty jesteś urocza. O rany. O, jaki tam kucyk jest malutki.
Ona ma z trzydzieści lat.
Ale jak ja byłam, to jej nie było. Cześć, kochana. Ojejku, jaka ty jesteś urocza. Mam coś dla ciebie. Marcheweczki. Proszę. Plasa marchewecka. O, pyszniutka. Kawał konia z ciebie. No, kawał koniska. Ten biały, a ja myślałam, że ta...
Ta, o ten, co głowę odwraca.
O, patrz, no nie, tamten biały jest mój. Cześć. A czekaj. Cześć, koniu. A po lewej jest Titanic? Czy, czy tam jest Titanic? Boże, nie wiem, który. Idę po koniki, o wszystkie do mnie idą. Chcą się przywitać. Cześć. Cześć, koniki. Powiem wam, że jeszcze są dwa konie z moich czasów, a ja tu byłam, słuchajcie, byłam tutaj, nie wiem, z piętnaście lat temu ostatni raz, czternaście może, nie jestem pewna. O kurde.
Cześć! Ty jesteś mój! Cześć, konik! Cześć! No co tam? Idziemy jeździć, chodź na teren, idziemy. Proszę Państwa, wyprowadziłam ametysta, tak? Nie mylę się, ametyst. No i jest troszkę uwalony. No, ale kto nie miał siwego, nie miał dobrego i brudnego, nie? Także zaczynamy się czyścić. Sprzęt już przyniosłam. Kurczę, ale normalnie wspomnienia wracają. No, tutaj stała w ogóle Ilonka. Tam na końcu po lewej Madras. E, tutaj Titanic. Chyba Titanic w ogóle nie wiem, czy kiedyś tutaj nie stał. No i Elixo jeszcze pamiętam. I to są te konie, które, które tu stały i pamiętam i były. Nie. A ty jesteś nowy, my się nie znamy, ale się poznamy. Pojedziemy razem na spacerek w teren.
Zaczynamy czyszczonko. No, czyszczonko zaczynamy. W dasku. O matko, no. Jesteś uwalony konkretnie. Gdzie mnie zacepia? Zostaw. O kurczę, i ta jeszcze zimowa sierść. No.
Mój koń już prawie osiodłany, siodełko już założone, także jeszcze ja muszę się ubrać, założyć ogłowie i jesteśmy gotowi do startu. Za moich czasów kiedyś, kiedyś siodlarnia była tam i tam się zawsze chodziło po sprzęt, po kaski, a teraz tutaj jest obok po lewej za stajnią. Także bliziutko teraz. No to co, zakładamy ogłowie i lecimy wsiadać. No słuchajcie, wystartowałyśmy. Statko nas przywitało. Koników i źrebaczki. O matko, matko. Jakie słodziaczki wszystkie. Cześć koniki. O Boże, tamte jak leżą. Zasnęły.
No i mogę ci powiedzieć, że tam leży Titanic i Elixo.
No, ale, <laughs> okej.
Elixo po lewej, Titanic po prawej.
Mhm. Ojeju. Elixo to mój ulubieniec był kiedyś. No, ale zasnęły. Jak dupką odwrócone do siebie. <laughs> Jedziemy w piękne tereny. No, tutaj chyba najpiękniejsze są.
Jest cudownie.
Nic tam nie ma.
Ale pięknie. Dobry. Prr, prr, spokojnie. Tak jest. Super, konio. O nie! A! <laughs> Ale przyjemny teren. Boże, gdybym miała takiego konia na teren, to bym jeździła ciągle w teren. <laughs> A pokerek jest wariat. I nie mamy też takich terenów. Niestety.
Wiesz, no
Proszę Państwa, tutaj jest mostek, który pamiętam za dzieciaka. Zawsze tędy jeździliśmy. Na obozach czy w tereny. No. Tylko mam wrażenie, że... A nie, może i z drugiej strony? Nie wiem, jak go zapamiętałam, ale wiem, że był. No i tu taki strumyczek płynie, rzeczka.
jest jeszcze drugi mostek mniejszy, to trzeba będzie zobaczyć.
O kurde, ale pięknie. Ale tu by były foty. Muszę pokera kiedyś przywieźć. Ładuję go na przyczepę i jedziemy z pokerem w las. <laughs>
Kilka robotników.
O no.
Nie, wiesz co, jak jest pierwszy koń, który nic nie robi, niczego się nie boi, to te drugie za nim idą zawsze lepiej.
No, to prawda. Ale pokerkowi to chyba byłoby za wolno. <laughs>
Wiesz, no też nie o to chodzi właśnie, żeby pędzić na...
No tak, oczywiście, że tak, ale on jest tak napalony zawsze, że Ciężko go wychillować w terenie. No ale to też jest z racji tego, że my nie mamy takich lasów, nie? Nie mamy gdzie jeździć. Jakby jeździł non stop, chociaż nawet na spacery w ręku, to też inaczej. A my nie mamy takich pięknych lasów. Mamy wjazd do lasu, jedziemy jakąś ścieżką i później musimy zatrzymać się, zawrócić i z powrotem ją wrócić. A przy tym jeszcze musimy przez tyle pól przejechać, żeby dotrzeć do tego lasu, że masakra. No niestety, nie można mieć wszystkiego.
No nie można. Tamte ścieżki, co byliśmy tam, jak jeszcze odbijesz takie boczne, które są takie szerokie, ale mało się nimi jeździ, to masz normalnie do pachy dywan w trawie.
<laughs>
Jedziesz i słyszysz te...
O kurde. Ale pięknie słoneczko się przybija. Jak tam, nie dajecie rady?
Wściekła się. Uwaga, głowa powiem ci do dołu i wolno.
A taki fajny galopik. Ale pięknie. O matko. Ale fajnie, Boże, to jest taki galopik przyjemny w lasku. Siedzisz, konik galopuje, grzywka wieje, ptaszki ćwierkają. Dobry, super koń.
O ja pierdzielę, jak tu jest pięknie! Ja już nie pamiętam, jak tu było pięknie! O matko! Jaki to jest piękny las. To jazda. Idziemy przez drugi strumyczek i to ten pamiętałam, tak. I tutaj chodziliśmy zawsze na podchody. No, pięknie. Powoli wracamy do domku. Siwurek się spisał. Super było. Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Trzymaj go i pójdziemy tutaj.
I pójdziemy sobie tu. Ty byś chciał galopem, co? Zobaczcie, kto się obudził z drzemki. O Jezu, Eliksio. Hej! Uwielbiałam go. A tam poszedł Titanic. O, widać dupę mu. Ojejku, ale on dobrze wygląda. No. Jedziemy. Wio. <laughs> Wio. No co? <laughs> Jeszcze chwila i wyjdą, co? Na trawkę. Ale... Ale ty już idziesz do stajni szybko. Szybko do stajni. Cześć, robaczku.
Hmm, piękne wspomnienia. Tu mnie nawet pierwszy raz kopnął prąd. Pamiętam. Do dziś.
Notorycznie kopię i zawsze mówię tak, co mnie tak szczypie?
<laughs>
A sznurek mi leży na plecach.
Zajechali do stajenki. Pryt. Lala, jaki meszyk Pysia dostanie. To ona tak dobrze ma? Uuu, chyba za dobrze. My już jesteśmy po terenie. Idę od razu go wypuścić na pastwisko, żeby nie stał i nie czekał nie wiadomo na co. Super byłeś, fajnie się spisałeś, był bardzo chętny i bardzo przyjemnie mi się jeździło, także bardzo dziękuję za zaproszenie. Miło było znowu tutaj zagościć.